Witam bardzo serdecznie w czternastym już odcinku z gry Unreal Tournament. W końcu, w ostatnim odcinku udało nam się pokonać ostatnią misję w trybie Deathmatch. Otrzymaliśmy puchar i teraz jesteśmy w końcu gotowi, żeby przejść do kolejnego trybu, jakim jest tryb Dominacja, w której chodzi o to, żeby zdobywać punkty. To jest taki trochę, można to powiedzieć, tryb team game, że masz tutaj swój oddział, to jest mój oddział, proszę bardzo. I chodzi o te znaczki. Na mapie są właśnie takie znaczki i trzeba jakby do nich podbiec, wtedy one zmieniają kolor. I jak yy, jest trzech na trzech i są chyba trzy rozmieszczone znaczki gdzieś na mapie i jeśli masz przejęty znaczek, to nabijają ci się punkty i trzeba tam do i jakiejś ilości punktów e, zdobyć. Chyba na początku to jest jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt czy sto, nie pamiętam. I ogólnie tak to działa. Tak, i tutaj po lewej mamy pokazane wszystkie trzy miejsca, w których są te znaczki. To są jakieś nazwy po prostu. Jeden z tego, co pamiętam, był na dachu. Tak, o, to jest taki znaczek, to jest po prostu, że nie jest, nie jest przejęty przez nikogo. I chyba gdzieś tak po bokach były też właśnie. Tak, jeden jest tutaj i trzeci powinien być po drugiej stronie. O, i w tych miejscach właśnie są te znaki. I trzeba je przejąć jak najszybciej. No i wiadomo, że można je odbić, tak? To jest nie tak, że jak już przejmiesz, to jest twój na zawsze. Więc e, no. Więc zaczynamy. Tutaj już o tyle fajnie, że nie jesteśmy sami, mamy już naszych sojuszników. No i musimy walczyć. Dobra, oni już mają kontrolę nad dwoma, my mamy nad jednym. Tylko nie wiem, co mi się z grą stało, że mam jakiegoś tego. Przez to, że alt-tabowałem, mi się pojawił jakiś krzyżyk teraz na środku taki. Ale trudno. O, akurat zrespiłem się, żeby przejąć im. Dobra, ten jest nasz. Ten nam przejęli. Odbijam szybko. Biegniemy na garaż. Dobra. Odbili nam, odbili nam któryś. No, przejęli nam ten na górze. Dobra, wracam z tym. Wydaje mi się, że... O, fajnie, że prze... mój bot przejął. Przejęli ten na dachu. Te są nasze. Ale oni i tak wygrywają w tych punktach. Kurczę, dobra, trzeba iść na górę. Trzeba przejąć ten górny. A ten jest nasz. Dobra, przejąłem. Oni i tak wygrywają.
Dobra, ten jest nasz. Trzeba iść na dach. Dobrze. Nie, przegry... O Jezus, mamy wszystkie trzy. To fatalnie. Dobra, mamy dwa. Oni mają czterdzieści dwa punkty, już trzydzieści jeden. Niedobrze, bardzo niedobrze. Musimy, no szybko, no nie stójcie za mną, no. Muszę się nauczyć jeszcze, przypomnieć sobie, jak się komendy dawało tym botom. Jeśli to jest do pięćdziesięciu, nie, to jest do stu, dobra, do stu jest, nie do pięćdziesięciu, to może jeszcze coś się da tu zrobić. Dobra, ten na dachu znowu. Ciągle ten na dachu tracimy. No nie, przejęli no. Dobra, na razie mamy wszystkie trzy. Dobra, teraz po tamtej stronie padł. Serio. Dobra, wszystkie trzy nasze. Podganiamy, podganiamy. Dobra, dach znowu. Dobra, teraz na garaż. Dobra, nice. No nie, nawzajem. Się obyliśmy. Dobra. Nie, to nie ten, tu garaż przejęli. Dobra, trochę punktów nabiłem teraz nam. Dach nam przejęli, ale mamy dwa. Dobra, dach odbili. W trójkę siedzą na tym jednym. Dobra, mamy trzy, powinniśmy to wygrać.
Dobra, wszystkie trzy nasze, jest git. Aj. No, się zagubiłem. Dobra, mamy przewagę, mamy przewagę. Ten jest... Okej. Dobra, tu już jak wszyscy we mnie nie strzelają, tylko mam jakichś sojuszników, to tak się łatwiej tutaj czuję. Bo przejęli nam tamten. O nie, wszystkie trzy mają. Dobra, ale wygramy to. Mamy tylko trzy punkty do zdobycia. Kurczę. Dawać te punkty, nabijajcie, no. Dobra, ten jest nasz, będę go bronił. Nice. Dobra, no i taki to jest właśnie tryb. Jest to dość ciekawe i przyjemne, szczególnie, że potem kolejne mapy są dość takie większe, trudniejsze. Na niektórych mapach chyba są nawet i cztery, jeśli dobrze pamiętam, takie znaczki. Więc e, dobra, zagramy jeszcze jedną, tylko ja muszę, nie wiem, zrobię cięcie, uruchomię grę jeszcze raz, bo tutaj mi się pojawił jakiś X przez to, że co chwilę minimalizowałem, zanim zacząłem nagrywać. Więc za chwilkę się widzimy. Dobrze, witam z powrotem, już jestem, naprawiłem, więc lecimy z kolejną misją. Tutaj jeszcze jest po czterech na czterech. O, ja akurat mam respa przy znaczku. Dobrze wiedzieć. Oj, tam widać od razu na dole kolejny. Tylko jak się tam dostać, to jest pytanie. Dobra, nie chcę się z tobą strzelać. O, nice. To mi się podoba, walczyć. Wow. Dobra, tylko pytanie, gdzie jest ten trzeci? O, fajnie, że boty przejęły moje, bo ja... O, dobra, tu jest. Dobrze wiedzieć. Teraz przejdę tego center, czyli to jest ten na środku chyba, co był. Tak. Ała. Ale kampił. Gdzie jestem w ogóle? Tutaj. Dobra, mamy przewagę, tu też jest do stu punktów, tak, okej. Już taki, tutaj taki większy chill czuję, jak gramy, że to nie jest taki już takie spięcie jak na tamtym deathmatchu. Więc... Dobra, szczególnie, że tu boty to, to ogarniają, no. Ała. Dobra, który przyjęli? A tamten teraz na dole. Au, trafił mnie.
Dobra, mamy wszystkie, no mamy taką przewagę już. O dobra. Szybko powiedziałem. Ale mamy czterdzieści pięć do szesnastu, no to jak oni chcą to nadrobić, to ja nie wiem. Gdzie ja utknąłem? Problem jest, że tych map to ja w ogóle nie znam. Dobra. Przejęli tamten. No ale już nie nadrobią, no to jest niemożliwe, żeby oni tyle punktów nadrobili, no. Dobra, mamy wszystkie, no to już... Co wy tu chcecie kombinować? Dobra, dwa mają. Wydaje mi się, że nawet jakbyśmy mieli tylko jeden, to i tak byś nie zdążyli nawet dobić do nas tyle punktów. Dobra, z takimi brońmi to ciężko trochę. Daj mi broń. Gdzie był ten na dole przejęli, tak? Aha, ten bottom, dobra. Dobra, jest git. Nie, teraz top wzięli. Dobra, już nie wzięli. Dobra, G G.
No, bardzo proste. Potem się zaczną trochę większe schody, ale no tutaj na razie jest bardzo łatwo. Więc myślę, że ten tryb też jest ciekawy. Nie jest mój ulubiony, jest taki średni, bym powiedział. Ale i tak będzie fajnie to grać. Potem też zwiększają się limity punktów, potem jest chyba sto dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt i nawet nie wiem, czy to pod dwieście nie podejdzie gdzieś w tych dalszych misjach, chociaż ich jest trochę mniej. Ale zobaczymy. Tutaj jest jeszcze w sto w tej kolejnej, dobra. To by było na tyle. Zostawcie lajkę i subskrypcję, jeśli wam się podobało. Ja będę leciał i trzymajcie się i do następnego. Cześć!